Cześć, boisz się ustnej matury z angielskiego? Uczę języków i sprawdziłam chatbota do nauki egzaminu ustnego. Czy on mówi i pisze jak native speaker? Tak.
Sure, Adam. We can continue with more practice.
Symuluje prawdziwy egzamin zgodnie z CKE? Tak. Jest prosty i wygodny w obsłudze? Tak.
How are you today?
I'm doing well.
Good morning. My name is John. What's your name?
Jest na komputer, tablet i telefon? Tak. I najważniejsze? Czy to działa? Tak, naprawdę działa. Pozbędziecie się stresu, zyskacie pewność siebie i nauczycie się płynnie wypowiadać. Czy możesz go za darmo sprawdzić? Tak. Czy jest wart swojej ceny? Tak. Cały miesiąc kosztuje mniej niż 100 zł. Za to masz nieograniczoną liczbę rozmów, mówisz, kiedy chcesz, bez stresu, korzystasz ze specjalnie przygotowanych 15 lekcji, aby zdać maturę. Czy zdążysz z niego skorzystać? Mam taką nadzieję, bo to naprawdę fajne narzędzie. Poniżej masz link do darmowej rozmowy. Sprawdź to.